Witam was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na naszym świecie Minecraft jeden osiemnaście jeden na naszej serii Hardcore, gdzie postaramy się przeżyć jak najdłużej i w tym odcinku postaramy się pokonać smoka. Lecz jeszcze przed startem zachęcam cię do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania tego kanału i napisania czegoś w komentarzu, by ta seria dotarła do większej ilości osób. A ja nie przedłużam i zaczynamy dzisiejszą rozgrywkę, ponieważ dzisiaj, tak jak powiedziałem na wstępie, postaramy się pójść do smoka, jako że mamy fajne miejsce, mniej więcej do tego, by założyć bazę, lecz i jeszcze nie będziemy jej budować. Ściągnę tarczę, żeby to wszystko lepiej wyglądało, bo tutaj mamy dwie e, spawnery, więc fajną ekspiarkę możemy tam zrobić. Tutaj mamy jedną wioskę i tam mamy drugą wioskę, lecz żeby wejść do e, endu, pierwsze trzeba wejść do netheru, a żeby wejść do netheru musimy znaleźć um, obsydian albo go wykopać. Mamy siedem, e, więc w zasadzie trochę go mamy. Zbyt dużo żelaza to ja nie wykopałem podczas naszych podróż w cave'ach, ale mamy szesnaście diamentów, więc zatrzymamy się na początku w jakimś domu, zrobimy e, resztę, na przykład ten, nie musi być jakiś gigantyczny i duży. E, zrobimy tu na przykład jakąś, dajmy na to, skrzynkę, e, żebyśmy mogli te wszystkie rzeczy, które mamy, schować po prostu. Po pro-, jak pokonamy smoka, to tutaj wrócimy, bo tak jak mówię, że jest tutaj nawet fajne miejsce. Dobra, to nam się przyda, diamenty nam się przydadzą, buty nam się przydadzą, dobra, nie przydadzą nam się jednak buty. E, co nam się jeszcze przyda? W zasadzie to obsydian, e, wiaderko z wodą i tak mi się wydaje, że z tych przedmiotów to by było na tyle. E, drzewo sobie wykopiemy, okej. Brakuje nam spodenek i brakuje nam kasku, więc od razu, bez zastanawiania się, wydajemy diamenty na właśnie te rzeczy, żebyśmy tu byli bezpieczni. Okej, robimy myk tego typu, zakładamy tarczę, mamy wodę. Co nam się przyda? Jeszcze zapalniczka nam się przyda, więc jedno żelazo bierzemy, żebyśmy mogli zapalniczkę stworzyć. Co nam się jeszcze przyda? Hmm, chyba to wszystko, tak mi się wydaje. Z czterech diamentów możemy w zasadzie zrobić sobie diamentową siekierkę, żebyśmy mieli naprawdę potężne obrażenia. A tą żelazną możemy schować z powrotem do skrzynki. To nam się nie przyda. Z czterech złota możemy w zasadzie zrobić buty. One nam się przydadzą w netherze. I weźmy sobie jeszcze jedzonko i wydaje mi się, że możemy ruszać w poszukiwaniu, em, poszukiwaniu miejsca, gdzie postawimy nasz portal. Z tego co pamiętam, to było takie miejsce, chyba w tamtej wiosce, niedaleko tamtej wioski był niedokończony portal, który moglibyśmy dokończyć, więc przebiegnijmy się tam e, i sprawdźmy, czy rzeczywiście da się go dokończyć, czy ja w dobrą stronę biegnę. Tak mi się wydaje, że w dobrą. E, tam gdzieś, z tego co pamiętam, była ta wioska, tak mi się wydaje.
I tam był właśnie też ten portal, który możemy dokończyć, tak jest. Jest ta wioska, tak mi się wydaje, że to ta. I gdzieś tutaj był e, przy niej ten niedokończony portal. Siema Creeper, nie wybuchaj, dzięki, dzięki. Halo, gdzie jest ten niedokończony portal? I w zasadzie jeszcze gravel by się przydało znaleźć, więc też musimy się rozglądać, e, żeby znaleźć gravel. Halo, gdzie jest ten niedokończony portal? Gdzieś tutaj? Tak, jest tam. Okej, to zobaczmy jeszcze, czy nie ma tutaj przypadkiem gdzieś gravelu. Mm, tutaj nie ma. Okej, musimy pamiętać, że przyda nam się jeden. Chyba że tam było coś, była ten fireball tam. Szczerze powiedziawszy nie pamiętam, ale wydaje mi się, że mógł być. Ale mimo wszystko, na wszelki wypadek, warto się rozglądać, czy nie ma gdzieś tutaj w pobliżu jakiegoś gravelu, byśmy mogli wykopać z niego flint. Sprawdźmy tutaj, no niestety żadnego nie ma, ale dobra, chyba wydaje mi się, dobra, przekonamy się, czy jest tutaj, e, czy jest tutaj gravel, czy też nie. Zobaczymy, e, co jest w skrzynce. Nie, wszystko wzięliśmy z tej skrzynki, więc tego firebola wydaje mi się, że też wzięliśmy, więc musimy znaleźć jednak gravel, lecz mamy tutaj jakąś rzeczkę, więc teoretycznie powinien gdzieś tutaj być i chyba jest, tak jest, to jest gravel, więc podpłyńmy sobie, rozwalmy go, pyk, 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 szybko. Nie utoniemy, prawda? Daj, daj, daj się, daj się, daj się, daj się. Okej, mamy go, wypływamy, żebyśmy nie utonęli. E, i będziemy potrzebować flintu. Oprócz tego przydałoby się w sumie jakieś budulce, nie pomyślałem o tym, więc sobie zajrzymy do tej wioski, która jest obok nas, byśmy mieli, okej, mamy flint, możemy zrobić zapalniczkę e, i musimy iść do wioski. Robi się też noc, więc wykopiemy sobie trochę drewna albo kamienia. E, chyba, chyba drewno wystarczy, bo szybciej będziemy kopać. Zrobimy dzień przez, przez, przesypiając się, nie mogę się wysłowić, przesypiając się e, i wyruszymy do netheru, żebyśmy zobaczyli, co tam na nas czeka. O, skończyło nam się jedzonko. No a więc co? Ja idę spać i widzimy się prawdopodobnie, jak już będę robił e, nether portal. Okej, trochę pofailowałem, ale wydaje mi się, że powinno wszystko zadziałać. Więc odpalamy, tak jest, działa. I zobaczymy, ty, tutaj w ogóle złoto, nie pomyślałem o tym. Szybko! Okej, zdążyliśmy, tak na styk. E, ja to zamuruję, chociaż to się chyba zapali, ale dobra, wskakujemy, ponieważ to, czekajcie, na górze może też być złoto. Dobra, wskakujemy. Złoto nam się przyda do wymiany z piglinami. W zasadzie nie mam zielonego pojęcia, czy zmieniło się cokolwiek e, w netherze. Od razu sobie założymy złote buty, by nas nie atakowały pigliny. E, I totalnie nie wiem, co w jeden osiemnaście zmieniło się w netherze, więc wszystkiego się prawdopodobnie dowiemy. Szukamy, szukamy bastionu, szukamy twierdzy.
Eee, i kurde, szczerze powiedziawszy, szkoda, że nie ma czegoś blisko. A zawsze to zajmuje mnóstwo czasu, ale musimy być ostrożni, żeby nie wpaść w głupi sposób do lawy, bo to by było naprawdę nieprzyjemne zakończenie serii. Dobra, po czterdziestu minutach podróżowania w końcu znalazłem bastion, więc włączyłem z powrotem nagrywanie i musimy być tutaj naprawdę bezpieczni, ponieważ tutaj są, jak wiecie, moje ulubione moby w Minecrafcie, czyli e, brutale. Oczywiście to jest żart. I tam jest od razu złoto, e, więc zaraz sobie zgarniemy. Szczerze powiedziawszy, nadal nie wiem, co się zmieniło w jeden osiemnaście e, w Netherze, bo nie doświadczyłem totalnie niczego innego. Ty, gościu, odwal się. Ty, a możemy pod niego... Ha! O nie, to nie był dobry pomysł, bo on teraz będzie dobra. Nieważne. E, kopiemy złoto, żeby nam tylko nie spadło, więc musimy to ostrożnie wszystko robić. Zgarniamy złoto. Chcecie się ze mną e, powymieniać? Co wy na to? E, jesteście chętni? Pewnie, że jesteście chętni. Tam jest brutal. Ty, halo, chłopak, chodź tu. Dobra. Teraz tutaj. Dobra. I teraz tu. O nie, co za gość. Irytujące. Dobra, ja się z nimi wymieniam. Nie będę was zanudzał tym wszystkim. Dobra, nie wiem, czy ja mam takiego pecha, czy co, ale po całym bastionie nie ma tutaj ani chyba szczebelka złota, oprócz tego, ale tego nie chcę przepalać, bo nawet nie mam pieca, żeby zrobić, ani czym przepalać. Mam szesnaście pereł, tylko szesnaście pereł, więc musimy być naprawdę oszczędni. E, lecz nie chce mi się tutaj szukać jakiegoś złota, jakiegoś, jak jakiegoś nie znalazłem, to no po prostu trudno. E, miejmy nadzieję, że tyle wystarczy. Ja po prostu buduję się gdzieś w tamtą stronę w poszukiwaniu teraz em, e, oczywiście Strongholdu, nie Strongholdu, jakiego Strongholdu, do Strongholdu jeszcze trochę daleko. Pierwsze chcę znaleźć fortecę, fortecę, e, żebyśmy mogli pokonać Blazy. No jestem trochę zawiedziony, nie wiem, czy zostało coś znerfione, możecie dać znać w komentarzu, e, ponieważ naprawdę rzuciłem im mnóstwo złota, e, jakie udało się znaleźć w tym bastionie. A naprawdę dosłownie do ostatniej, do ostatniego ingota, ingota, do ostatniej sztabki złota totalnie nie dawały nic, więc możecie mi dać znać. Ja tutaj spróbuję szybko im uciec, bo mnie gonią guźce. Dobra, udało nam się znaleźć fortecę, dosyć dziwną, ponieważ jest wkopana. Eee, rzuciłem sobie na wszelki wypadek potkę e, Fire Resistance, bo było dużo lawy i było takie ryzyko, że mogłem wpaść. Okej, witerowy szkielet, chodź tutaj gościu, od razu cię pokonam. Pyk.
Pyk, dobra, pokonany. Dziesiąty level wpadł, więc nasik. Poszukajmy tutaj Blaze Spawnera. Kolejny nasz e, cel to właśnie Blaze Spawner. Mam nadzieję, że nie będzie to e, trwało tak długo i czyżby to było tutaj? Tak jest. Jest, znaleźliśmy, więc dosyć szybko poszło. Więc teraz zostało jedynie z siedem pałek. Ok, mamy pierwszą. Ok, mamy nawet osiem pałek. Ostatnie trzy dropnęły trzy na raz, więc e, możemy wracać do naszego portalu. Ok, łucznik nie strzela mi. To chyba było w tą stronę, tak mi się wydaje. Okej, jesteśmy, jesteśmy. Więc mega się cieszę. I jesteśmy e, w tym właśnie miejscu, w którym chciałem być. Em, dobra, pójdźmy do tej wioski. Zaraz sobie zaczniemy rzucać już e, nasze perełki. Tylko zachodzi słońce, więc najlepiej będzie e, biec w dzień. Dobra, pierwsza perełka w tamtą stronę, więc wyruszamy w podróż. Dobrze, nie pękła, bo mamy ich tylko szesnaście. E, więc jeżeli będziemy mieć pecha, to mogą nam pęknąć i będzie problem, ale miejmy nadzieję, że te cztery zapasowe wystarczy, a może coś e, w Strongholdzie już będzie włożone, więc e, bądźmy dobrej myśli. Ja lecę w podróż, w poszukiwanie Strongholdu. Okej. Aj, pękła nam. Dobra, ale mocno skręciła, więc w zasadzie chyba się tutaj widzimy, ale zobaczyłem jeszcze, że jest tutaj niedokończony portal, więc zgarniemy, co tutaj jest w środku. No, raczej nieprzydatne rzeczy. Ty, e, wiaderko z wodą, ono nam się przyda i łuk nam się przyda jeszcze przed startem. Jaki ten cave jest? Może by tutaj był otwarty stronghold? Dobra, nie będziemy raczej ryzykować. Jest, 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 jest. Już się bałem. Ale jesteśmy w Strongholdzie. Witam, witam, witam. I co? Zaczynamy poszukiwanie naszego portalu i miejmy nadzieję, że nie sfailuje, bo mamy równie dwanaście oczek, a jeżeli e, są tutaj widzowie, którzy oglądają większość moich filmów, to wiedzą... Ty, słyszałem Silverfisha, jest też zombiak, to raz failowałem i rzuciłem okiem kresu. O, diament. To ciekawa sprawa, tylko no to pozbędźmy się tego, bo to nam się nie przyda. Jabłka zgarnimy, że raz rzuciłem okiem kresu, nie trafiając w dziurkę od portalu. Kto wie, może zostawić coś w komentarzu, bardzo by było miło. Muzyczny dysk też sobie zgarniemy. Tutaj wykopałem po drodze trochę miedzi, która nam się totalnie nie przyda na razie. Jest, jest. Dobra, rozwalamy to. Okej, są dwa oczy wsadzone, więc na spokojnie pyk, pyk, pyk i pyk. Jest, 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 jest. Dobra. Więc widzowie, wskakujemy. Nie wiem, ile będzie trwał ten odcinek, możliwe, że dosyć długo, lecz chcę i w tym odcinku pokonać smoka, więc wskakujemy i pyk. Dobra.
Ej, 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 ej. Już myślałem, że się coś zbugowało, ale dobra, wykopujemy się, bo niestety zostaliśmy pod ziemią. I szczerze powiedziawszy, no dawno nie pokonywałem smoka w Minecrafcie, więc mam nadzieję, że nie sfejluję w żaden sposób i na spokojnie przeżyjemy starcie ze smokiem. Tylko pierwsze musimy się wydostać. Mam nadzieję, że ten kill-off nam wystarczy. Już słyszę, okej, jesteśmy, jesteśmy na samej górze. E, I dobra, e, posegregujmy sobie rzeczy, to nam się na pewno przyda. Te rzeczy raczej nie. E, dobra, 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 zaczynamy walkę ze smokiem. Pierwszy kryształ, pierwszy strzał. Dobra, jest, pamiętam wszystko, elegancko. Drugi strzał, no już nie tak dobrze, ale na spokojnie. Okej, widzimy smoka, już nas zauważył, więc nie jesteśmy już tak bezpieczni. Dobra, strzelamy do kolejnych kryształów. Okej, strzelił w nas, tutaj w ogóle trafiłem tego, trafiłem smoka przez przypadek. Dobra, te kryształy, które są najłatwiejsze na razie zrobimy, a do tamtych wyżej, nie wiem czy nie... O jest, nice, trafiłem. Patrzcie, już myślałem, że taka seria będzie. Okej, nie trafiłem. Żeby ten smok nas nie zaatakował. Okej, zaatakował nas. Szybko, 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 odbiegnijmy. No nie mogę w to trafić, co jest? I pyk. No nie trafiłem, dobra, kolejny strzał. Dobra, teraz tutaj. Jest! I chyba to był ostatni, tak mi się wydaje. Więc postrzelajmy trochę do naszego smoka. To było strasznie głupie, bo podskoczyłem akurat, gdy we mnie wlatywał, więc mógł nas dosyć mocno podrzucić. Ale na spokojnie. Czy on zlatuje? Nie, nie zlatuje, więc postrzelajmy do niego z łuku. Okej, zlatuje, więc wlatujemy do pitu. Dobra, jeszcze postrzelamy troszeczkę do niego. Pyk, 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 dobra. Dobra, zlatuję, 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 szybko, szybko, szybko. Dobra, jesteśmy. Jesteśmy gotowi. Gdzie da głowę, gdzie da głowę? Tam dał głowę, o nie! Straciliśmy jedno uderzenie, ale miejmy nadzieję, że się uda. Proszę, proszę, proszę. Pyk, pyk. O nie! Nie udało się, więc jeszcze go strzelmy. Raz, dwa, trzy. O, nie trafiłem. Ej, jaki manewr zrobił. A chyba jeszcze raz będzie musiał zlecieć. Postaram się do niego kilka razy jeszcze z łuku trafić, ale wydaje mi się, chociaż może z łuku go pokonamy. Ty, zlatuje? Ty, zlatuje. Dobra. I pyk. Gdzie dajesz głowę, chłopie? Tutaj dajesz głowę. Ostatni strzał. I jest, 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 jest.
Jest pierwszy smok pokonany na jeden osiemnaście jeden w drugim odcinku naszej serii, więc ja zgarniam expa, o jakie to jest przyjemne, który zawsze jest sześćdziesiąty chyba trzeci poziom zawsze jest, nie? sześćdziesiąty, a bo jeszcze tutaj troszeczkę expa, sześćdziesiąty pierwszy i popatrzyłem się na Endermana, więc jeszcze nam przeszkodził dziad w zakończeniu odcinka. Pyk. Okej, mam jeszcze perłę w ogóle. Dobra, ja dziękuję wam ślicznie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli podobał wam się film, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować tego kanału, bo dobijamy w tym roku do stu tysięcy. Pokażcie, że jesteśmy w stanie. Ja dziękuję ci ślicznie za oglądanie, życzę ci miłego dnia. Trzymajcie się, cześć!